Proszę wybaczyć moją złośliwość od początku tego wystąpienia, ale w jaki sposób zmiany personalne są w stanie zmienić bezpieczeństwo dostaw? Sieć, która jest położona, jest położona. Obsługa tej sieci powinna być tutaj na miejscu. Jak bezpieczeństwo dostaw poprawi się w sytuacji, kiedy spółka z Tarnowa zostanie przeniesiona do Krakowa? Nie rozumiem. Być może ktoś mi to objaśni. Jest jeszcze jeden argument, mianowicie Państwo pokazują tutaj oszczędności. W wystąpieniu sejmowym pan minister był uprzejmy powiedzieć, że, cytuję, nastąpi zmniejszenie kosztów działalności, które szacowane jest obecnie na 60 milionów rocznie. W piśmie, które otrzymałam, czyli w odpowiedzi pisemnej, istnieje zdanie takie. Zmniejszenie kosztów o 60 milionów rocznie. Jakby się logiki tutaj próbować czepiać, to wyglądałoby na to, że w ogóle będzie likwidacja spółek, bo 60 milionów po prostu znika. I wreszcie jeszcze jeden argument, którego używa minister Skarbu Państwa: wstrzymanie redukcji zatrudnienia. Po pierwsze jest to argument, którym posługuje się minister w odniesieniu do poprzedniego zarządu. Poprzedni zarząd został zmieniony w marcu. Od marca pracuje nowy zarząd i PGNiG-u, i Polskiej Spółki Gazowniczej. W takim razie, bo pojawiają się tam jakieś ilości, 1300 osób, w ogóle nie wiadomo skąd, nikt tych ilości nie potwierdza i nie wiadomo, w jaki sposób można reorganizować tę grupę, zostawiając te rzekome 1300 osób, które miały być zwolnione i zwiększając ilość oddziałów. Zastanawiające. Skoro zarząd został zmieniony, to gdzie w takim razie tkwi problem? Jaka jest ta ochrona pracowników? W Tarnowie tych pracowników nie będzie, bo skoro spółka zostanie przeniesiona do Krakowa, to nie wiem, kto tutaj zostanie. Już nie będę wspominać o majątku, który jest i który jest naprawdę solidny i budowany przez lata. I zakładając, że oddział tarnowski zostanie gazownią, czyli jedną ze 153 gazowni, które w Polsce będą funkcjonowały, no to rozumiem, że jest to absolutna degradacja roli Tarnowa, degradacja miasta. A to nie jest pierwsze działanie Prawa i Sprawiedliwości, które takiej degradacji niestety służy. To, co robi Tarnowska Rada Miejska, ma bardzo podobny wydźwięk, bo jeśli wbrew temu, w jaką opinię wystawia Regionalna Izba Obrachunkowa na Radzie Miasta, nie udziela się absolutorium prezydentowi, to jest to absolutnie działanie polityczne. To jest wysyłanie w Polskę sygnału, że w Tarnowie źle się dzieje, że tutaj są jakieś niedobre ruchy, że nie ma tutaj klimatu do inwestycji. A następnie radni będą zadawali pytanie, dlaczego prezydent nie sprowadził tutaj inwestorów. Więc sami działają wbrew interesowi tego miasta, wysyłając naprawdę fatalne, niczym niepodparte, poza polityką oczywiście, sygnały, a następnie mają z tym jakieś kłopoty. Wracamy do Polskiej Spółki Gazowniczej. Otóż w odpowiedzi, którą otrzymałam od ministra Skarbu Państwa, jest informacja, że No, tam Polska zorganizowano warsztaty dla pracowników, więc pracownicy w czasie tych warsztatów się dowiedzą, jak to będą teraz pracowali. Co prawda nie ma informacji, czy byli zachwyceni tymi wiadomościami, czy też nie, ale jest też informacja i w ustnej, i w pisemnej wypowiedzi pana ministra, że związki zawodowe ogólnopolskie, no dokładnie mamy to tutaj, że zarząd PGNiG przekazuje informację, że plany nowego zarządu oficjalnie poparła sekcja Krajowa Solidarności Górnictwa Naftowego i Gazownictwa, to nie zaprotestowała także nie zaprotestowali przedstawiciele Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Górnictwa Naftowego i Gazownictwa też. No i to znowu następna sprzeczność i brak logiki, ponieważ mam w ręku pismo z maja, pismo do pana Jarosława Wróbla i od Zakładowej Organizacji Związkowej NSZZ Solidarność Polskiej Spółce Gazownictwa i od Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Górnictwa Naftowego i Gazownictwa Oddział Pracowników Polskiej Spółki Gazownictwa, w którym państwo przynajmniej są zdziwieni. Jedni mówią, że nie będą się włączali w warsztaty, nie będą współpracowali, dopóki nie uzyskają odpowiedzi na swoje pytania, a drudzy są po prostu rozczarowani. Skierowali także pismo do pana Jarosława Kaczyńskiego, prezesa Prawa i Sprawiedliwości. I w tym piśmie, i tutaj cytat. Jest to dla Solidarności i zdecydowanej większości pracowników zatrudnionych w tych jednostkach nieakceptowalne i dziwne, tym bardziej, że Prawo i Sprawiedliwość w trakcie kampanii wyborczej po objęciu rządów deklarowało prowadzenie polityki zrównoważonego rozwoju naszego kraju oraz niepromowania dużych ośrodków miejskich kosztem Polski powiatowej. I w zakończeniu tego pisma piszą: zwracamy się z gorącą prośbą do pana prezesa o przeanalizowanie powyżej przedstawionych faktów i podjęcie interwencji, by osoby realizujące politykę gospodarczą i społeczną w imieniu Prawa i Sprawiedliwości odstąpiły od projektowanych zmian w Polskiej Spółce Gazownictwa. Więc nie wiem, na czym polega ta zgoda, skoro mamy dwa pisma do dwóch prezesów podpisane przez Solidarność z prośbą, aby interweniować i aby nie dokonywać takich zmian, bo one są po prostu kompletnie nieuzasadnione, poza, proszę Państwa, argumentami politycznymi. To jest tylko i wyłącznie argument polityczny. Chcą zrobić zmiany, zmiana marcowa na funkcjach zarządów i prezesów nie wystarczyła, no to w związku z tym Prawo i Sprawiedliwość dokonuje następnych zmian, organizuje sobie zamiast 6 oddziałów 17, bo to zwiększa możliwość zatrudniania następnych osób. Tutaj to odwołanie do kampanii z miłosierdzia swojego przemilczę, bo związki zawodowe opowiadają jeszcze, w jaki sposób się w tę kampanię i wyganianie Bronkobusa i tak dalej angażowały, ale to zostawimy na jakiś inny temat. Natomiast odwołanie do kampanii Jest jeszcze tutaj także uzasadniony, ponieważ wymienia się tutaj między innymi, oprócz tego, że PiS miało promować Polskę powiatową, czego dzisiaj nie czyni, bo centralizuje władzę, absolutnie, to PiS krytykowało bardzo outsourcing. I Państwo to doskonale wiedzą, szczególnie ci spośród Państwa, którzy pracują czy pracowali w telewizji publicznej. Tam outsourcing był absolutnie potępiany i była obietnica, że jak Prawo i Sprawiedliwość dojdzie do władzy, to nigdy takiego outsourcingu nie będzie. No to dzisiaj proponuję, żeby spotkać się z inkasentami Tauronu, którzy mają taką propozycję, że albo się właśnie wyłączą i utworzą własną spółkę, bądź też w jakiś inny sposób będą firmą zewnętrzną i będą mogli pracować nadal, albo za jakiś czas po prostu umowy z nimi wygasną i nie będą w ogóle pracownikami. No, żeby odczytywać liczniki, trzeba mieć inkasenta. Natomiast okazuje się, że firmy zewnętrzne oferują tę usługę dużo, dużo taniej niż kosztuje utrzymanie inkasentów. Prawo i Sprawiedliwość jedno mówi, a zupełnie co innego robi. Przedwczoraj w mediach pokazała się informacja, że podkarpacki oddział Polskiej Spółki Gazowniczej nie będzie ulokowany w Rzeszowie, chociaż dzisiaj on w Rzeszowie się znajduje. Będzie natomiast ulokowany w Jaśle. Stąd też bardzo prosta konkluzja. Skoro podkarpacki oddział nie będzie ulokowany w stolicy regionu i posłowie podkarpaccy dużo już na ten temat wiedzą, to dlaczego tą samą logiką postępując, oddział małopolski nie mógłby być ulokowany w Tarnowie, bo zakładamy, że jest tutaj infrastruktura, bardzo dobra infrastruktura, są pracownicy, specjaliści itd., itd. Dlaczego miałby być przeniesiony do Krakowa? Było w tej sprawie wystąpienie do ministra Tchórzewskiego. Nie wiem, jaka jest odpowiedź. Mam nadzieję, że będzie to odpowiedź pozytywna, ale tu jest mój apel do kolegów i koleżanek z Prawa i Sprawiedliwości, do posłów z tego regionu. Jeśli można coś takiego zrobić na Podkarpaciu, dlaczego nie można zrobić tego w Małopolsce? Tym bardziej, że Polska Spółka Gazownicza w Krakowie nie ma takich lokali, takich pomieszczeń, które byłyby dzisiaj gotowe do tego, żeby wchłonąć wszystkich pracowników i żeby tam ta siedziba się znajdowała. Tam dzisiaj jest po prostu zakład gazowniczy w Krakowie. Natomiast oddział tarnowski jest oddziałem, który do tej pory obsługiwał 4 województwa, 4 regiony. Więc naprawdę jest dużym oddziałem, solidnie zbudowanym przez całe lata. Przypomnę Państwu, że w momencie, kiedy z Karpackiej Spółki Gazowniczej przekształcił się w jeden z oddziałów Polskiej Spółki Gazownictwa, nie stracił pracowników. W programie dobrowolnych odejść odchodzili pracownicy, którzy pracowali krótko, albo ci, którzy szli na emeryturę i z tego programu skorzystali. To był program bardzo korzystny dla pracowników. Natomiast wszyscy pozostali dzisiaj w Tarnowie pracują i nie widzę najmniejszego powodu, żeby z tej ich pracy nie korzystać. A więc kończymy, proszę Państwa, apelem do posłów. Posłowie Prawa i Sprawiedliwości mogą się dzisiaj naprawdę wykazać. Mogą wystąpić do ministra Tchórzewskiego, do ministra Jackiewicza i zadbać o to, żeby formalnie nadal oddział tarnowski istniał. I czy on się będzie nazywał Małopolski, czy jakikolwiek inny, to jest drugorzędna sprawa. Ważne, że on będzie tutaj w Tarnowie, że nie będzie deprecjonował roli Tarnowa i że da tym wszystkim ludziom, którzy tam dzisiaj pracują, nadal pracę. Bo okazuje się, że są naprawdę kompetentnymi pracownikami i nie ma najmniejszego powodu, żaden z tych argumentów wcześniej wymienionych w pisemnej odpowiedzi pana ministra i w ustnej odpowiedzi także nie jest absolutnie logiczny.